Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem w pokoju hotelowym. Kurczę, jakieś głosy słyszę. Cholera, muszę sprawdzić. Słyszycie to, co ja? O kurczę, zapomniałem. Zapomniałem, że tu ten karton jest. Kurde, ona jeszcze tam żyje? Nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednich odcinkach wlazła mi tutaj Maja do kartonu. Czekajcie, sprawdzam, czy ten... O, jest, kurczę, rusza się, rusza. O, witam, Ma...
Czy to Polsza już? <laughs>
Nie, jeszcze w Polsce nie jesteśmy. Jesteśmy teraz na przesiadce w Dubaju, tak więc czekaj, czekaj, czekaj. Ja nie okłamię. O, widzę, że...
Dobra, to ja chowam jak w Dubaju.
<laughs> Chowaj, chowaj, chowaj.
<laughs> Ale całe szczęście to mi uratowało życie. <laughs> Dałam radę, jeszcze mam trochę, do Polski starczy. Wysyłam.
To, to chowaj się. Słuchajcie, widzowie, mam mały problem, bo ostatnio prosiłem o patronata na tą wysyłkę pieniędzy, mi nie starczyło. Oszukałem Maję. Nie jesteśmy w Dubaju. Maja, muszę ci prawdę powiedzieć. Wyłaź z kartonu, jesteśmy cały czas w Chinach. Żaden, żaden widzów nie wpłacił pieniędzy, żeby cię wysłać. I no.
Ale wy jesteście skąpi. <laughs> Wysyłać ja chcę do Polski.
Tak więc tym akcentem zaczynamy dzisiejszy wieczór. Link do patronata znajdziecie pod filmem. Czekamy na wasze wpłaty.
Zapraszam się mi.
Maja, co to przyszło?
Pizza!
Czyli wiadomo, że Polaki, nie?
<laughs> Oj tak, koniec chińskiego.
No.
Dzisiaj będzie pizza na kolację.
Ja tu posprzątałem w hotelu nawet. Znaczy posprzątałem, up, uprzątnąłem. Dobra, to tam jest stół.
No, dobra, idziemy. No.
Wielkie otwarcie.
Tan, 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 tan. Ale będzie jedzone.
No, piękna, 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 piękna. Dobra, no to co? To zapraszamy do stołu. Kto jest w pobliżu, może przyjść, prawda?
<laughs> Dokładnie, zapraszamy.
Nawet podamy adres. Hotel Jedzia, piętro trzecie, pokój.
<laughs> trzysta szesnaście.
Zapraszamy, czekamy jeszcze pięć minut i zaczynamy. Wino też mamy. Great Walla.
O, wiesz co, ona jest upoprana trochę.
Film się składa. Słuchajcie, ja muszę powiedzieć, że sponsorem tej biby jest kolega nasz z Polski, Nestor. Ksywa, imię. Tak więc
Serdecznie pozdrawiamy Nestor.
Nestor wysłał pieniądz na to, naprawdę, bo tu też coś tam czasem współpracujemy. Tak więc pozdrowienia dla kolegi za twoje dzisiaj, twoje zdrowie w nasze gardła, w nasze żołądki. Dzięki, Nestor. Maja.
Dzięki i do zobaczenia w Yiwu.
Maja, wytłumacz się z tej sytuacji. Maja dzieli pizzę. Proszę zobaczyć u niej na talerzu.
Mm, no tak. Ja jestem mała, ale jem dużo, ale Adam jest na diecie, wiecie, no patrzcie, jaki przystojny i szczupły facet, nie? No to mu dałam kawałek dla niego, <laughs> idealny.
Nie, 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 tym się mnie, nie, nie, mnie się nie oszuka.
<laughs> No więc tak dla porównania jeszcze moje i Adama.
Będzie. Słuchajcie, zabawa zabawą, przez parę odcinków było fajnie, ale ja niedługo wyjeżdżam z Chin. Maja pewnie zostanie tutaj na dłużej. Tak więc nie wiem, czy to nie jest jedna z naszych takich w tym roku, czy może w przeciągu ostatniego, następnego dłuższego czasu, ostatnia kolacja. I co, zapraszamy moich widzów do Mai.
<laughs> I moich widzów do Adama. I wpłacajcie kasę na Patronite!
To wtedy ją wam wyślę. Kto najwięcej mi wpłaci, to wyślę Maję tam, bo cały czas paczka, kurczę, co, cofnie.
<laughs> Stoi tam w rogu to pudełko.
No. No. To co, Maja?
No.
Żegnamy się z widzami.
Tak. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że jak najszybciej się zobaczymy na, na e, kanale Adama i na moim kanale, także dziękuję bardzo, Adam. I do zobaczenia.
No. Trzymaj się i rób tam swoje, nie, Maja?
No, cześć.
No, cześć, cześć, Maja. No.
Pa!
Witam z rana, godzina siódma, tak więc schodzę na dół na śniadanie. Darmowe, publiczne, hotelowe. Słuchajcie, kliknąłem bilet i dzisiaj późnym wieczorem albo w nocy muszę jechać do miasta obok, do miasta Hangzhou i jutro z samego rana mam lot z Hangzhou do Kantonu. Z tego względu kupiłem ten bilet, że jutro jest czwartek i co czwartek w południe, po południu lekko o godzinie trzynastej wylatuje samolot do Kambodży, tak? Według internetu przynajmniej. Tak więc chcę lecieć na lotnisko jutro, być w Kantonie rano i podejść tam, sprawdzić, czy ten lot faktycznie wylatuje i na jakich zasadach tam się dopytać, jeżeli ja bym chciał lecieć za tydzień lub za dwa tygodnie, co muszę, jakie dokumenty przygotować. Tak więc specjalnie kupiłem ten lot na jutro z samego rana, żeby być jutro w południe w Kantonie na lotnisku. No i jak będę w Kantonie, to nie omieszkam odwiedzić starych znajomych, oczywiście Małpa Kapelusz, może Marcin Góral z kanału To są Chiny oraz inni aktorzy Drugoplanowi, których znacie pewnie z moich poprzednich filmów. Tutaj mamy już po czternastej, ale myślę, że nie będzie problemu na recepcji, bo już tu mnie znają i tak do czternastej to spokojnie wiem, że mógłbym zdawać pokój, ale już mamy czternasta chyba dwadzieścia, tak więc jestem już spakowany. Pewnie czegoś zapomniałem, bo nie da się nie zapomnieć. Tutaj miałem taki bałagan. Zresztą siedziałem tutaj prawie czy pięćdziesiąt dni, czy ponad, no coś koło pięćdziesięciu dni ten hotel był tutaj na moje nazwisko otwarty. Nie ma problemu, myślę. Idę, idę zdać na dół pokój. No i nagrywamy dalej ostatni dzień w Yiwu. Może już tu nie wrócę. To znaczy długo nie wrócę, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś pewnie jeszcze wrócę. Słuchajcie, tak się miasto prezentuje w dzień. Ja już pokój zdałem, rozliczyłem się z hotelem. Jeszcze jakieś pieniądze mi oddali, bo ja tak płaciłem co parę dni za kolejnych parę, za kolejnych parę nocy. No i, i co? I zostawiłem tam walizkę jeszcze, ponieważ, ponieważ będę wieczorem dopiero jechał do Hangzhou. Nawet jeszcze nie wiem, jak się tam do tego Hangzhou przedostanę, ale no najprawdopodobniej koleją, bo to jest szybka kolej pół godziny. Tylko że w nocy nie ma szybkiej kolei, wolna kolej to będzie jakieś półtorej godziny z hakiem. Mi to wszystko jedno. W każdym bądź razie mamy jeszcze pół dnia, żeby tutaj... Jeszcze muszę się... Dwa spotkania mam dzisiaj. Tak więc też może coś ponagrywamy, może nie, to nieważne. Ale już się powoli z miastem żegnam. Słuchajcie, zaszedłem do pizzerii. Tak jak widzieliście, wpierw sok, czekam na współpracowników, mają przyjść i, i zaraz mam spotkanie biznesowe. Tak więc coś tam jeszcze nagramy ze stołu i odcinek toczy się dalej. Słuchajcie, ja już jestem na spotkaniu. Krótkie przebitki, bo tak nie wypada. Wchodzi arabska sałatka, tutaj oliwa oraz oliwa na ostro z papryką. No i tutaj mamy przyprawy, zaraz wjedzie pizza. Muszę się Wam pochwalić, że od współpracowników dostałem taki oto gadżet w ramach prezentu. Przyda się. Słuchajcie, wjechała taka pizza, naprawdę niemała. Połowa jest z salami i inne mięso, czyli ten taki meat lover to się nazywa z reguły. A tutaj jest wegetariańska, czyli ser i warzywa. No i dobra, mamy taki kawałek. Tak więc przerywam tutaj już nagrywanie i zapraszam na następne ujęcia.
Słuchajcie, jestem na dworcu w mieście Yiwu, tak więc pożegnamy to miasto z pozycji dworca. Jadę obok do miasta Hangzhou i tam nad ranem mam samolot do Kantonu. Wszystko zgodnie z planem.